Na moim kanale. Dziś gramy w Minecraft, ale przepraszam, coś mi się zacina. Będzie to seria z niewielu odcinków. Gramy na nowej wersji. Jeśli ktoś gra na multiplayer Blockman, nie popierać się jeszcze. Próbowałem się grać z kolegą, ale mi się nie udało. Ja ci czemu to tak się cina? W pierwszym i drugim odcinku się nam też potworów. Śnieg? O tak. Będziemy mieli bałwana. A bo jak akurat dołożą tą wersję, czyli to komputerowa wersja to by była 1.12. I właśnie tutaj nie, jeszcze musimy po chwilę poczekać nad tym, żeby dodali ją. Przepraszam też na multiplayer. Dużo graczy. O Boże. Myślałam, że to będzie trochę mniejsze. O tak, śnieg. Boże, myślałam, że to szkielet. To tylko tyle tego śniegu? O takich czytów nie widziałem. To mój tutaj drugi świat, ale grałem już na tej wersji. Nie, ale chyba to dziwne. Nie topesz lata. Chciałam sobie tak koleżance żartować, że jak na jej serwer pójdziemy, to same nietoperze będą. To będę musiała uciąć. W sumie to się nie to wiecie co, więc... Okej. Myślę, że śnieg będzie gdzieś w tamtą stronę. Okej. Tutaj zrobimy na razie sobie domek. Kurde. Na tej wersji nie umiem dobrze grać jeszcze. Myślałam, że to się na tym.
Wiem. Zrobię sobie taką maszynkę jakby. No wiem, że to się tak nie nazywa, ale się jest po prostu, bierze się tak sami. Okej, pokażę to potem. Okej, już mi chyba starczy, tak. To teraz nie będę, teraz nastąpię, przepraszam, pająk po mnie chodzi. O! Proszę, kurde, co tu jest? Oj, przepraszam. O, aż tu się znalazłem. Nawet fajnie. Nie chciałem stąd schodzić, pomyślałem, że się zabiję. No a tu wygląda na to, że chwila nieuwagi. A, z siekierą. Zostawię to sobie potem. Sprawdźcie, czy mam tu coś. Nie. Musimy sobie tam na tej kurce zrobić spawn point, ale nie chciałem tu szczerze mówiąc oszukiwać. A łóżka się prędko nie doczekam. Ja stąd chyba tam nie wejdę. A nie chcę tego ładnego drewna brać, używać. O, mamy to? Mam ustawione, żeby nie było tak głośno. Ja to krowa była. Jakby ktoś nie wiedział. Się pośmieniało. I podobno ma to zostać tutaj dodany nowy potwór, mob, iluzjonista. Kupiłem sobie ostatnio, teraz wczoraj wyszła, no tam 6 sierpnia, wyszła gazetka nowa Crafter i tam podobno będzie nowa jednostka, jak to ja kupiłem wiek, iluzjonista ma być. Podobny do przywoływacza, ale nie wiem, czy to agresywny mob. Co mam takie lagi? Pewnie w trakcie tej serii muszę, o Boże, muszę, będę, to znaczy nie muszę, będę nagrywał po prostu też, o kurde, inne filmy.
O, węgiel muszę czytać. Dobrze, że dostaliśmy kilo. Oj, przepraszam. Chociaż i tak pewnie nie słyszeliście. No jak się teraz... O, no i teraz taki parkour. O, jestem. Słyszę jeszcze piękną śnieżką. No i nie widziałam, gdzie to jest. Ja wiem, że z czego sobie zrobię dom. Okej, to tu. Zaraz pokażę, co zrobię teraz. Ale jak coś takiego robicie, a w sumie się raz wam wytłumaczę w ogóle, o co chodzi. Jestem ciekaw, czy słychać tą muzyczkę. Okej, tyle nam chyba wystarczy. A nie, stoi mi zostało. I teraz zrobię tak. O, udało mi się. Ważne, żeby jak coś takiego robicie, to żeby tutaj zakryć głowę. I teraz podchodzę, biorę sobie łopatę.
I to tak szybko powstaje się, nawet jak tam by było. Nie wiem, czy się najszybciej łopatą wydobywa, ale nawet jak coś by tam tego tam było, to ten... Oj, zrobimy może małą urywkę, żebyście nie widzieli, jak poszukuję. Nie, ale chyba nie powiem się to... Nie wiem, ile trwa noc, nie pamiętam. Ops, przepraszam. Muszę zrobić małą.